Możliwości są dziś wszędzie. Jednak nie każda możliwość Cię interesuje. W mediach społecznościowych widujesz je stale. Możliwości mamy wiele, jednak czasu już nie. I nie chcemy go marnować. A gdyby można było pracować dla siebie, zarabiać dodatkowo, nie rezygnując z obecnej pracy? Dlaczego nie, prawda? A gdyby ta nowa możliwość była czymś więcej niż dodatkowym zajęciem, kolejną ofertą w internecie, więcej niż dodatkową pracą, czymś, co dawałoby ci dochody na dziś i na przyszłość? A gdyby można było zbudować coś na długie lata? Można zarabiać na czymś, co i tak już robisz. Jesteś konsumentem, wszyscy nimi jesteśmy. A czy można pójść dalej i nauczyć innych, jak być świadomym konsumentem? Wokół ciebie są ludzie, którzy chętnie słuchają, kiedy masz coś ciekawego do powiedzenia. A gdybyś dzięki temu mógł poprawiać jakość ich życia? Tutaj masz dokładnie taką możliwość, inwestując trochę czasu i niewiele pieniędzy. Tylko od ciebie zależy, ile pieniędzy i czasu zainwestujesz. Możesz tu wykroić swój kawałek tortu z rynku e-commerce. Mieć własny biznes, który przynosi dochód w czasie i tempie, które sam wybierasz. Masz tu dostęp do edukacji i mentora, który ci pomaga. Masz wsparcie środowiska osób zainteresowanych twoim sukcesem. To ludzie, którzy wiedzą, czego chcą od życia i kontrolują swoją finansową przyszłość. Ludzie, którzy chcą się rozwijać i iść w życiu naprzód. Ludzie tacy jak ty. A jak działa ten biznes? Jak wiesz, typowa droga towarów od producenta do konsumenta wygląda tak. Dostawcy produkują surowce, dostarczają do fabryk, gdzie powstają produkty. Te trafiają dalej do sklepów, gdzie są sprzedawane konsumentom. Po drodze doliczane są koszty. W tym biznesie zmieniamy łańcuch dostaw, łącząc cię bezpośrednio z dostawcą i producentem. Pieniądze, które zwykle trafiają tu, wędrują do ciebie w formie premii. Bez magazynowania, bez minimalnych obrotów, bez limitu twoich potencjalnych dochodów. Produkty na wyłączność są paliwem tego biznesu, w tym czołowe produkty z branży urody i zdrowego trybu życia dostępne online. Możesz tu zarabiać pieniądze, generując obrót tymi produktami i zapraszając innych, by robili to samo. Wszystko, co kupujesz w swoim biznesie, ma przypisane punkty, które na koniec miesiąca przeliczane są na pieniądze. W ten sposób zaopatrujesz swój dom. To proste. No więc, czego byś chciał? Zarabiać dodatkowo tysiąc złotych miesięcznie? Cztery tysiące? A może dziesięć tysięcy złotych co miesiąc lub więcej? Czy chcesz zarabiać dodatkowo i nie rezygnować z tego, co robisz obecnie? Czy chcesz przejąć kontrolę nad swoją finansową przyszłością? Dlaczego nie, prawda?